Uważam, że lepiej być odrobinę za grubym niż za chudym jako facet.
Lubią miśków.
Miśków już takich wielkich, już takich, to już pewien typ,
Niepiwnych.
<laughs> No nie piwny.
ale bardzo chudych już nie. Sekret polega na tym, żeby wyglądać na silnego. Nawet nie musicie mieć mięśni. Ale jeżeli macie sylwetkę, fałkę na przykład, naturalnie, bo macie taką genetykę, a nie jesteście rozbudowani, to to wystarczy. W kontekście kobiet, no ja na przykład pół życia już trenuję na siłowni, chociaż nigdy o dietę nie dbałem, więc ja lubię po prostu trenować też, nie? W swoim największym gdzieś etapie wyglądałem trzy razy gorzej niż teraz, hmm. dosłownie. Buty niech będą zadbane.
Trzy tipy.
Tego nigdy nie zrozumiem. Moim zdaniem to pojebane, że laski tak się na to patrzą, ale się patrzą, więc buty. Ubrania dopasowane, nie muszą być markowe, mają być dopasowane do figury, czyli nie za ciasne, nie za luźne. No chyba że spotykacie się z jakąś kobietą, która reprezentuje jakiś styl czy subkulturę, więc jak chodzi w workach po ziemniakach, no to bardziej zaakceptuję, że też będziecie wyglądać jak, jak gówno, tak?
<laughs> Nie, nie cenisz sobie dzwonów.
Nie bardzo. Nie, nie, nie że dzwonów, tylko jakieś takie dresy jak osrane wyglądają na dupie, nie? To, to tego sobie nie cenię, zwłaszcza na, na randkach. Na szczęście żadna gdzieś tam nigdy się tak nie ubrała.
Ale młode pokolenie by się tu podkurwiło lekko, nie?
Tak, tak, bo dla nich oni uważają, że mają wyglądać, że dla nich oni traktują ubrania w kontekście wygody, nie wyglądu.